W dniu dzisiejszym nakręcamy pierwsze sceny do filmu Historia jednej orkiestry. Film będzie dotyczyć historii naszego regionu od klęski powstania styczniowego do odzyskania niepodległości, a następnie do współczesnych czasów. Będzie to oparte na działalności orkiestry dętej w Czastarach, oczywiście i strażaków. I będzie mówić na kanwie życia tych ludzi o naszej historii, bo wiadomo, że ci orkiestranci to nie byli tylko muzycy, byli to też żołnierze, którzy walczyli o odrodzenie Polski w 1918-1920 roku. Następnie brali udział w walkach w wojnie obronnej w 1939 roku, byli w konspiracji, w tajnym nauczaniu. Dzisiaj te pierwsze zdjęcia będą dotyczyć życia na pograniczu, tutaj, bo wiadomo, że powiat wieruszowski przed wybuchem II wojny światowej był powiatem granicznym oraz wybuchu II wojny światowej 1 września 1939 roku.
3 dni idziemy bez jedzenia i zobaczcie, no chodźmy, poprosimy. My 3 dni idziemy bez jedzenia i bez picia. Chodź, dziękuję bardzo. Dziękuję, siostrzyczko, dziękujemy. Zjadłeś coś?
Macie, częstujcie się chlebem.
Chodźcie. Dziękuję.
Można dokumenty prosić? Nie, bo tu zrobimy walki, a one już będą tam za samochodami na tamtej drodze, no nie? I wtedy pierwsze zdjęcie zrobimy, jak już dziewczyny będą w mundurach PCK, to jednego, wiesz, żołnierza będą bandażować, no nie? I w tych noszach będą nieść i później policja, wojsko, to co będzie się wycofywać, te właśnie dziewczyny z PCK to będą podtrzymywać tam, no nie, rannych i tak dalej.
Słuchajcie, czy możemy wycofanie tam zrobić na tamtej drodze?
Możemy.
Nie, znaczy na razie idziecie na górę. Jak będą cywile, zawołam was i powiem wszystko, dobrze?
To my pójdziemy.
Co chcesz, żeby mieć? Ej, mama, co chcesz, żeby było cię opatrywane?
Dawajcie ten bandaż, chodźcie szybko.
Obojętnie.
No nie, no dawaj.
Nie wiem, co oni go tam w klatę chyba trafili, bo tu jakaś śmiertelna rana była.
Dobra, chodźcie, chodźcie, wysyłamy.
Nie no, rękę, kurwa, to ramię.